Cześć, witajcie w motocyklowym serwisie Hondy Grupy Gezet. Dziś chcemy Was zaprosić do skorzystania z aktualnej promocji w naszym serwisie, dzięki której przygotujecie swój motocykl do kolejnego sezonu już teraz i to dużo taniej, ale przede wszystkim omijając wiosenne kolejki w serwisie. Jest oczywiście wiele teorii na temat prawidłowego zimowania motocykla, ale zawsze warto na ten okres zostawić go na świeżych płynach. Wymiana przepracowanego oleju z pewnością przyczyni się do lepszej ochrony poszczególnych elementów silnika w Waszym sprzęcie podczas zimowej przerwy od jazdy. W ramach promocji możecie więc liczyć na 20% rabatu na oryginalny olej, kosmetyki oraz płyny eksploatacyjne Honda, 20% przy zakupie oryginalnych części Honda oraz do 20% rabatu na wykonane przez nasz serwis usługi. Oferta jest ważna do 15 stycznia, a promocyjny przegląd możecie zarezerwować w naszym serwisie Hondy w Szczecinie. Cześć i do zobaczenia w grupie Gezet.